Wojewoda Wielkopolski nie podjął decyzji o powtórzeniu przetargu dotyczącego hotelu i stołówki zakładów drzewnych w Kępnie przy ulicy Obrońców Pokoju. Przypomnijmy, starosta kępiński Jerzy Trzmiel, mając wątpliwości co do przebiegu przetargu i matactw, jakie mogły być popełnione w czasie jego rozstrzygnięcia, zwrócił się do wojewody o zajęcie stanowiska w tej sprawie. Wojewoda sam nie podjął decyzji, postanowił natomiast dać włodarzowi z Kępna dwa wyjścia.
Osobista rozmowa moja z panem wojewodą i decyzja, którą otrzymaliśmy od pana wojewody, dawała możliwość działań w dwóch kierunkach. Albo podpisanie, albo uruchomienie drugiego kierunku działania.
Druga możliwość to zgłoszenie podejrzenia o popełnieniu przestępstw w prokuraturze i ewentualna sprawa w sądzie. Starosta postanowił jednak odstąpić od drogi sądowej i zatwierdzić przetarg. Suma, za jaką wylicytowano nieruchomość z działką, to 1 236 000 złotych. Żadnej drużynie z powiatu kępińskiego nie udało się awansować do półfinału Okręgowego Pucharu Polski. Jako ostatni z tymi rozgrywkami pożegnali się zawodnicy LKS-u Jankowy 1968. Mecz Jankowian z Płomykiem Koźminiec w środowe popołudnie przyszło obserwować kilkaset osób. Wszyscy z wyjątkiem przyjezdnych opuszczali stadion zniesmaczeni. Jankowy były tłem dla dobrze, szybko operujących piłką piłkarzy z Koźmińca. Gospodarze zagrali bardzo słabo, bojaźliwie. Dość powiedzieć, że pierwszy i ostatni raz groźnie zagrozili Płomykowi w 81. minucie. Zawodnicy trenera Jacka Kłodnickiego popełnili za to katastrofalne błędy w destrukcji.
Chłopaki nasi nie podjęli rękawicy po prostu. Dwa błędy w obronie właśnie, w defensywie na 2-0 i to później gra się już tak układa pod Koźminiec. I chociaż uważam, że w drugiej połowie Jankowy zagrały troszeczkę lepiej, zaczęły grać piłką więcej i to się udawało.
Właśnie po błędach gospodarzy Płomyk już do przerwy rozwiał nadzieję na awans. Najpierw po kiksie jednego ze stoperów w 24 minucie Damian Baran pokonał Hektora Dumańskiego. Na 2-0 podwyższył w 44 minucie Dawid Cieślak, a w 88 minucie Baran ustalił wynik meczu. Kapitalny mecz zagrał grający trener Płomyka Michał Kłosiński.
No nie oczekiwaliśmy, szczerze mówiąc, takiego łatwego tutaj zwycięstwa. Wiemy, że tutaj gospodarze na własnym boisku są bardzo groźni. Jednak dzisiaj w pierwszej połowie mecz się bardzo dobrze do nas ułożył. Stworzyliśmy kilka dogodnych sytuacji i twierdzę nawet, że wynik mógł być jeszcze wyższy, koło 5-0.
W pozostałych spotkaniach ćwierćfinałowych Centra pokonała Kalisję Kalisz 3-2, Biały Orzeł Koźmin przegrał z Piastem Kobylin 0-6, a Prosna Kalisz wygrała z Astrą Krotoszyn 3-0. W półfinale Płomyk Koźminiec zagra z Piastem Kobylin, zaś Prosna Kalisz z Centrą Ostrów.
Bardzo ciekawie będzie na boiskach piłkarskich regionów w najbliższy weekend. Ozdobą zmagań powinna być rywalizacja w kaliskiej klasie okręgowej pomiędzy Pogonią Trębaczów a Orłem Mroczeń. Ten mecz w niedzielę o 11:00. O tej samej porze w Kaliszu rozpocznie się najciekawsze spotkanie weekendu. Prosna zagra z Ostrowią. W tej kolejce Jankowie jadą do Nowych Skalmierzyc na mecz z nieobliczalną Pogonią. W klasie A najciekawiej zapowiada się pojedynek Siemianic ze Słupią. To spotkanie rozpocznie się o 11:00. Emocji nie powinno zabraknąć w Trzcinicy, gdzie o 16:00 grać będzie Świba. W klasie B największe emocje wzbudza pojedynek GKS-u Rychtal Skoroszów z Polonią Kępno. Zawodnicy z Rychtala jesienią na Stadionie Miejskim w Kępnie odebrali 2 punkty biało-niebieskim. Czy faktycznie piłkarze tego klubu nie leżą Polonii?
Ja bym nie podchodził w ten sposób, że nam nie leży. Nam musi leżeć każdy przeciwnik, tylko musimy bardziej serio do tego meczu podchodzić i realizować założenia takie, jakie sobie w szatni zakładamy, jakie sobie nakreślimy i po prostu tego się trzymać i to po prostu grać, co ustalamy.
W zespole Polonii kilku kluczowych zawodników narzeka na kontuzję. Wykluczony jest udział w grze Sebastiana Cieplika, który podczas ostatniego pojedynku wybił bark. Początek spotkania w Rychtalu w niedzielę o 11:00.